Stany Zjednoczone, Kalifornię, Kalifornię czekają wielkie eksplozje. Dzisiaj na temat wstrząsającej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Kali- w Kalifornii i tego, co tam się wydarzy. Co to będzie? Czy to będą zamachy terrorystyczne? Czy to będą jakieś ładunki wybuchowe, tak? A może jakieś tutaj magazyny z amunicją? Dzisiaj na temat wstrząsającej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij krzywy dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej Stanów Zjednoczonych. Swego czasu jasnowidz Jackowski robił takie luźne wizje przepowiednie dotyczące przyszłości, a różne, tak, i bliższe, dalsze, i polityczne, i społeczne, i nawet modowe było, bo była wizja przepowiednia mówiąca o tym, że latem będzie popularna czy modna wstążka, tak, jeśli chodzi o modę. Natomiast tutaj jasnowidz Jackowski mówił, że, czy widział w tej wizji przepowiedni, że w Kalifornii będą mieć miejsce potężne wybuchy, tak, potężne właśnie tutaj wielkie eksplozje będą mieć miejsce w Kalifornii. Tak to właśnie tutaj jasnowidz Jackowski widział, że będą mieć miejsce wielkie eksplozje w Kalifornii, e, tak, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone. No tutaj jasnowidz Jackowski nie powiedział dokładnie, czym to będzie spowodowane, tak, czy wybuchną tutaj po prostu jakieś magazyny z amunicją, e, czy dojdzie do jakiegoś zamachu terrorystycznego, czy wybuchną jakieś zbiorniki z paliwem, tak, czy na przykład, nie wiem, jakaś cysterna wybuchnie, zapali się, tak, dojdzie do jakiegoś wypadku i, nie wiem, na jakiejś drodze stanowej dojdzie do potężnej eksplozji, na przykład cysterny z paliwem. Natomiast niewątpliwie to w swojej wizji widział jasnowidz Jackowski. Znaczy ja powiem w ten sposób, bo to jest ciekawe, tak, bo ja przedstawiałem wiele praktycznie, no, setki, tysiące przepowiedni, e, setki przepowiedni jasnowidza Jackowskiego i to jest ciekawe, że jakby jasnowidz Jackowski to zauważył, bo no nie oszukujmy się, eksplozje zawsze mają miejsce na świecie, tak, były, są i będą, zawsze jakieś mają miejsce tragedie, dramaty, ale wydaje mi się, że tak, tutaj te eksplozje, które będą mieć miejsce w Stanach Zjednoczonych, one będą na tyle duże, że będą po prostu o nich informowały media, telewizja, internet i tak dalej, że my wszyscy praktycznie to zobaczymy. Czyli to naprawdę muszą być po prostu jakieś eksplozje na dużą skalę, że media będą po prostu o tym e, informować, że media po prostu będą, będą to pokazywały, tak? Media będą to właśnie pokazywały, e, że po prostu te właśnie eksplozje będą mieć miejsce, że te eksplozje po prostu będą mieć miejsce.
Czyli wielkie eksplozje w Kalifornii. No, mój kanał oglądają widzowie z całego świata. Jak ktoś z Was mieszka po prostu w Kalifornii, to możecie napisać, czy w Stanach Zjednoczonych, co takiego znajduje się w tej Kalifornii, tak? Może tam są po prostu tutaj jakieś magazyny amunicji, może tam po prostu jakieś chemikalia, może jakaś fabryka, która produkuje tutaj, tak? Albo jakieś, nie wiem, po prostu tutaj podzespoły, jakieś, tak, elementy związane z przemysłem w, w, obronnym, wojskowym, tak? W każdym razie według jasnowidza Jackowskiego mają mieć miejsce wielkie eksplozje w Kalifornii. Wielkie eksplozje w Kalifornii to w swojej wizji przepowiedni widział jasnowidz Jackowski, tak? A więc wielkie eksplozje w Kalifornii. Tutaj nie pojawiło się nic, jeśli chodzi o tą wizję przepowiednię, nic nie pojawiło się, e, czy po prostu będą tam ofiary śmiertelne, czy będą ranni, tak? E, tylko że po prostu będą mieć miejsce wiel- właśnie wielkie eksplozje. Być może to dojdzie do jakichś zamachów terrorystycznych, tak? Właśnie w, w po prostu Kalifornii. E, no, sam jestem ciekaw, tak? E, oczywiście, no, ja tam chcę, żeby po prostu był pokój bezpieczny na świecie, natomiast jestem ciekawy po prostu, co tutaj byłoby się kryło pod tą wizją przepowiednią, bo często też jak przedstawiam swoją interpretację, a potem po prostu tak zupełnie inaczej to wygląda w rzeczywistości, no bo tak naprawdę pod taką eksplozją to może się kryć wiele kwestii, wiele praktycznie spraw, tak? Po prostu może ktoś będzie miał jakiś arsenał w domu zgromadzony, który nagle to wybuchnie, jakieś odczynniki, chemikalie, będzie gromadził jakieś po prostu niewybuchy, tak, i tak dalej. Znaczy nie wybuchy, tak, tylko po prostu w Stanach Zjednoczonych po czym, tak? No ale być może po prostu gromadził jakieś po prostu, tak, albo jakimś piromanem był, a może właśnie, tak powiedziałem, wybuch jakiejś po prostu fabryki, jakieś chemikalia, czy na przykład jakieś cystern na drodze, coś, co będzie takiego spektakularny, wielki słup ognia, dymu, po prostu kłębów, dużo po prostu tak służb, straży pożarnej, pogotowia, policji, no w Stanach Zjednoczonych to tam po prostu szeryfów i tak dalej, tych wszystkich ludzi tam. No więc jestem ciekawy po prostu, jeśli chodzi o tą wizję przepowiednię, bo dosyć ona brzmi lakonicznie, a z drugiej strony dosyć po prostu precyzyjnie, także w, gdzie to będzie mieć miejsce na świecie, że to będzie mieć miejsce właśnie w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych, tak, w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście my tutaj, patrząc z perspektywy Polski, to Kalifornię kojarzymy po prostu tak, czy tam um, przez taki optymistyczny pryzmat, tak, że co zwiedzać turystycznie i tam piosenki jakieś na, na temat Kalifornii i tak dalej. Natomiast no, na pewno też tam po prostu są pewne obiekty wojskowe, tak, czy jakieś magazyny, czy po prostu fabryki, które produkują e, konkretny praktycznie tutaj sprzęt, czy po prostu jakieś elementy, tak, czy potrzebne dla wojska, czy innych, e, inne rzeczy dla gospodarki.
No, zobaczymy, co tutaj po prostu będzie się tutaj właśnie działo, tak? Natomiast ja jestem ciekawy jeszcze jednej rzeczy, bo tego na przykład nie mówi jasnowidz Jackowski, ale taka moja interpretacja, bo zobaczmy sobie, Trump rozpoczyna wojnę celną e, ze światem, no tam potem po prostu porezygnował z tych po prostu ceł dla wielu państw, tak, żeby z podnoszenia, ale zachował wysokie cła dla Chin, tak, jeśli chodzi o wymianę gospodarczą, ekonomiczną. Czy na przykład tam w Kalifornii nie spłonie, czy jakaś wybuchnie fabryka, e, tak, która na przykład produkuje coś i jak ona zostanie zniszczona, to na przykład Amerykanie będą musieli to sprowadzać z Chin. I będzie powiedziane, że na przykład, nie wiem, doszło tam do e, tak, e, po prostu sabotażu, że to jakiś obcy wywiad, obce państwo. Ja nie mówię, że Chiny, ale na przykład inne zrobili specjalnie, żeby po prostu właśnie tutaj zdestabilizować sytuację, tak? Na przykład, na przykład tak mamy tutaj w Europie, to kupujemy lekarstwa, to tak bardzo często te lekarstwa, tutaj otoczka, tak, jest produkowana w Europie, ale substancja czynna, a więc ta esencja, to po prostu najważniejsza część tej, tej lekarstwa produkowana jest w Azji, na przykład w Chinach, e, tak? E, I wtedy po prostu jak fabryka zamkną, albo na przykład są problemy, to tak naprawdę Europa, no ja nie mówię, że ze wszystkim, tak, ale nie, nie, niektóre rzeczy na przykład, tak, niektóre lekarstwa. No i pytanie też jest takie, na przykład jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, może tam być jakaś fabryka, która jak ulegnie zniszczeniu, to na przykład, żeby jakąś rzecz kupić, tak, czy ją wyprodukować, to będą musieli po prostu nawiązać tutaj współpracę z Chinami. I potem pojawią się oczywiście teorie spiskowe, konspiracyjne, że na przykład za tym stoją jakieś obce mocarstwo, tak, czy jakieś inne państwo i tak dalej. Eee, czy na przykład nawet Chiny miałyby tego doprowadzić, żeby zdestabilizować sytuację i tak dalej, tak? No oczywiście to w sferze, w sferze po prostu pewnej teorii spiskowej, nie wiem, czy to będzie mieć miejsce, tak? No właśnie, napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, na temat tych właśnie wielkich pożarów, które widział w swojej wizji przepowiedni jasnowidz Jackowski. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.